Hej siemaneczko ziomeczki, w drugim odcinku z serii Harry Potter i Więzień Azkabanu. Gdzie my to byli? Chyba tutaj, więc wchodzimy. To się nazywa Żywiec Zdrój, niegazowana. I sucharki firmy Mamut, które są podobno bez dodatku cukru, a jednak gdy spojrzymy w skład, jest tam cukru 3,8 grama na 100 gramów. Jest białko też 13 gramów na to 100, no ujdzie, ujdzie, ponieważ białka pasuje przybrać trochę, więc bierzemy pierwszy łyk naszego zdroju. <clears throat> Fajnie petarda, dajemy. Dawaj mi go tu. Pieruna. Z Minecrafta chciałem nagrać właśnie teraz dokładnie, tylko coś zauważyłem, że mi się zaczęło ścinać, nie wiem, od czego to zależy. Jeżeli by ktoś wiedział, o co chodzi, proszę, żeby mi tam podam. Będę musiał podać ten... Aha, nie mogę czarować. Podam tam jakiś kontakt ze mną, no i po prostu wtedy może mi ktoś tam napisać, od czego to może zależeć. Jeszcze popatrzę tam na internecie, no i pierwszy odcineczek był, ale to myślę, że nie wiem, tak trochę się przycinał, no ale... Znaczy ten głos tak się ścinał, no ale jak to ogarnę, no to już będzie spoko. Mody też ogarnąłem jakieś, no i w sumie tak się to zaczyna, nie? Kopalnia tam jakieś zrobiłem te, no i... What the fuck? No i co ja miałem mówić? Tak się będzie rozpoczęła taka przygoda z Minecraft właśnie. Tu kopalnia, nie? Surowce, zdobywanie, coraz lepiej tam zdobywanie wszystkiego, nie? Tak to właśnie będzie. I my jesteśmy teraz... Stop, gdzie? Bo ja nie wiem. Stop. Tam na dole co było? Aha, już wiem. Tam my skończyli w ostatnim odcineczku. Tak dochodzę do tego, bo z drugiej strony dawno nie nagrywałem z Harry Pottera, więc po prostu nie wiem, zapomniałem, gdzie my skończyli w ogóle. Dlatego postanowiłem też nie opuszczać się w tym Harry Potterze, bo po prostu nie chcę sobie zaniedbać tego też. Celujemy w rzeźby, tak nam kazał Lupin. Stop, wycelowaliśmy, dobra.
Zauważyłem po którymś chyba, po pierwszym i próbowałem, miałem parę podejść, no i po prostu mi ten drugi odcinek nie wyszedł, z racji tego, że jest dzisiaj piątek 13, więc to chyba jest zasługa tego, aczkolwiek nie do końca, ponieważ to jest głupi zabobon, więc nie zwracamy uwagi na takie zabobony. Hop. Mamy znaleźć 4 tarcze. A to ten, co strzela z tego, no, z tyłka.
Uważaj, potrafi strzelać ogniem z odwłoka. Rzuć Rictusempra, żeby go przewrócić. Jak trzeba, rzuć czar jeszcze raz.
A nie owijając w bawełnę, mówiąc po polsku, po prostu z dupy. Dlatego wrzucimy sobie go tu. Nie mamy tu gdzieś jakiejś tarczy. Bo te tarcze zawsze, zawsze brakowało mi chyba jednej tarczy, bo nie mogłem sobie jej znaleźć. Tak jakoś ukryta była sprytnie. Jej za pierwszym razem nigdy nie znalazłem. Dlatego teraz będziemy się dokładniej rozglądać. Przydatna rzecz, Carpe Retractum. Stop, tam jest, tak, tam jest. O, żabę mamy. Żabkę. Przyda się, jak najbardziej. Stop. Stop, stop, co my tam... O, fuck, myślałem, że nie złapię. Mamy piątą tarczę, napijemy się naszego zdroju trochę. Podobno jest tu 28 sucharków, nie liczyłem tego. Więc nie powiem wam, czy to jest dokładnie 28, ale myślę, że jeżeli z tym, że jest to bez dodatku cukru, również nas okłamali z tym, że jest 28 sucharków. Bo wiecie, bo nie znalazłem żadnego śmiesznego suchara tam. O fuck, co ja zrobiłem. Nie znalazłem żadnego śmiesznego suchara. Taki suchar. Taki suchar. Depulso. To jest wezwanie Depulso, czy kurde jasna Carpe Retractum? No coś ty odwalił, chłopie. Co on odwalił? Uuu, krab.
Którą my mamy tarczę w ogóle? Takie pytanie. Szóstą. A powinniśmy mieć chyba 10 tych tarcz było. 9 tych małych i 10 to była ta największa. Chyba coś przeoczyliśmy. Bo mam takie złudzenie. Bo tak przynajmniej mi się wydaje. Carpe retractum? O, ale my tu ładnie władowali się. Nieważne. Siódma tarcza. Tarzan. No, no god. Stop. Tu musi coś być, kurde, no nie wierzę, żeby tu tarczy nie było. Tu gdzieś musi być tarcza. O, maka. Paka, nienawidzę tych ludzi. Z petardami. <gasps> O, fuck shut that shit. Fuck that shit. O, dwóch naraz. To było piękne. <gasps> No, to kurde, no. Widzę, że ta gra nie jest uboga w potworki, tak jak w poprzedniej część. Bo wtedy nie było aż tak, żeby nas atakowało aż tyle potworów naraz. Przypadek? Nie sądzę. Mamy w tej chwili 128 fasolek. Kartę czarodzieja i 10 paszczecików dyniowych. Oczywiście, bo jakich by inaczej. Stop. Bo tu jest tarcza, ona mi jest potrzebna. Mi się wydaje, że na pewno ominąłem tarczę, lol. Na 100%. Na 100 pro ominąłem jakąś tarczę. <clears throat> Bo mam właśnie w tej chwili ich 8. A powinienem mieć Ale gdzie my mogli opuścić tarczę? To jest nieważne, zajmiemy się tym kiedy indziej, gdy będziemy mieć testy końcowe. Teraz cały rok przed nami, więc się tym za bardzo nie przejmujemy. A ja wiedziałem, że oni mnie tak zaatakują. Jestem szybszy. No i bez przeciągania bierzemy tą głupią tarczę.
Gratulacje, Ron.
Nie zabraliśmy, no wiem.
Niestety nie znalazłeś wszystkich tarcz.
No nieważne. Jedziemy, jedziemy.
Musisz mieć wszystkie, żeby wejść do komnaty fasolek. Przyjdź, kiedy zechcesz, aby spróbować jeszcze raz.
Wiesz co? Nieważne. Wejdziemy kiedy indziej.
Gdzie jesteśmy? Tymi drzwiami dotrzemy do komnat zadań, które już ukończyliśmy.
No to gro. Jak Hermiona tak mówi, no to na pewno gro.
Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Gro. Gdzieś trafił, no to gro. Bieremy tarczę i idziemy za Weasleyem? Którymś z Weasleyów. Ta Fred i... To jest Freddy. A, save. Potem weźmiemy. Idziemy tym razem za Freddym, albo za George'em.
Profesor McGonagall!
A skąd oni się tu nagle wzięli, kurde? Tak wyszli z tej komnaty.
Dziękuję, profesorze.
Sorry, że tak doję tego zdroja. Żywca. Ale... No muszę, no.
Się, że Sirius Black będzie trzymał się z dala od
No. Zasycha mi strasznie w gardle.
Ruszcie się!
A poza tym jest bogata w kationy i jakieś aniony, no nie? Nie żebym wiedział, o co chodzi, no bo ja przecież kujonem nie jestem, nie wiem, o co chodzi z tymi anionami i kationami. Ja nie jestem wcale kujonem, żeby to wiedzieć. Tej, czy on mnie prosił, żebym ja podeszedł? Co? Co? Ty chciałeś, żebym podeszedł?
Chodź tu!
O.
Fortuna Major.
Żeby mi to było ostatni raz tam.
Mam nadzieję, że Fred jeszcze na nas czeka. Lepiej chodźmy od razu do sklepu.
Do zobaczenia później. Właśnie sobie przypomniałam, że muszę o czymś powiedzieć profesor McGonagall.
To leć.
Ciekawe, o co chodzi.
Nie wiem, ale dziwnie się zachowuje.
W naszym sklepie.
Wow! Patrzcie na te rzeczy!
I gdybym nie znał obrotu akcji, znaczy gdybym znał, znaczy nie, gdybym nie znał obrotu akcji, to jak oni, ale znam, więc wiem, co ona kombinuje i bym to sprawdził.
Przedmiotu, który ci interesuje. Wiemy ci, co jest i co ile kosztuje. Niestety masz za mało dyniowych pasztecików, by to kupić.
O, w mordę jeża. No to idziemy stąd.
Wpadaj, kiedy chcesz, Harry.
O nie! Irytek!
Przygłup Poltergeist. Przygłup Poltergeist. Dawaj mi go tu Rictus Semprom czy czymś.
O, patrzcie tu! Mam hasła! Są tu!
Jazda, Ron! Możemy zdobyć tę kartkę.
Dawaj, pykaj go tam. Rictus Semprom.
Racja! Zaczarujmy go i pokażmy mu, gdzie jego miejsce.
O rany boskie, za ten czas co oni gadają, to on był już dwa razy ten. No właśnie. Nie chcę mówić co.
O to chodzi, Ron! Rictus Sempra!
Bo to bardzo brzydko. Możliwe też, że bardzo młodzi uczestnicy oglądają ten odcinek. Będą oglądać. No i mamy kartkę.
Mamy hasła! Dalej, wypróbujmy je.
Dobra. Dobra.
Będą działać tylko na portretach z numerem piętra na górze? Tak myślę, a tym powinniśmy wrócić do bocznej komnaty.
No.
Gwiazdeczka.
Łojoju. Czyli...
Zaraz się zaczną zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami.
W tym roku będzie nas uczył Hagrid. Czy któreś z was wie, którędy mamy iść?
Hagrid?
Myślę, że zajęcia odbędą się na padoku.
Wow.
Idziecie na zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami? Ja też!
To świetnie, Neville. Pójdziemy razem.
Chodźcie za mną!
To lecimy za Nevillem. Nevillem. Strasznie się zmienił Hogwart. Bardzo dużo.
Ta lekcja jest przy wybiegu. Tędy!
Zbieramy fasolki wszystkich smaków. Bertiego Frajera idioty. Tak. Zapisywanie gry. W tym momencie się z wami będę żegnał. Kłaniam się nisko. Na razie cześć. Do następnego odcinka. Myślę, że z Minecrafta coś nagram, jeżeli to ogarnę.